Witajcie panowie, podjechałem pod maszt w Śremie. I mała aktualizacja. Co tu się stało? <laughs> Emisja, kurde, DAB-u w Wielkopolsce została uraczona, proszę, nowym systemikiem w polaryzacji V zamontowanym w stronę Poznania. Oto taka sytuacja. Porządny, czterościanowy systemik chyba Tesli w polaryzacji H został zdemontowany, bo panowie z Polskiego Radia zażyczyli sobie jakiegoś wycięcia. No i mamy oto taką sytuację. Nie wiem, czy to jest Kathrein, jakiś Irtek, nie wiem, co to jest za system. W każdym razie nie dziwcie się, panowie z Polskiego Radia, że w miejscowościach w Azymucie na Opole, Gostyń, Borek Wielkopolski, nawet Jarocin, no wasz sygnał w domach jest o wiele gorzej dostępny niż przed zmianą. I tak to oto całkiem dobry system, który powinien dmuchać z mocą 10 kW, dookólnie został wymieniony na protezę kierunkową i polepszyliście sprawę. I tak przez następne parę lat, drodzy odbiorcy, nie będziecie słyszeli multiplexu Polskiego Radia. Będziecie borykali się w swoich domach. Ale cóż, LTE i nowe technologie sprawią, że niedługo takie maszty przejdą do historii. Nie będą potrzebne. A na tą chwilę koledzy z Radio Polski, maszt w Śremie, a wygląda w ten sposób. Proteza. Niestety, jest jak jest. Trzymajcie się, heja. A jeszcze rzut od strony wschodniej. Ale generalnie No porażka. No jeśli to ma tak zostać na wieki, tutaj jest widok z północnego zachodu, no to nie mam dla was dobrych wieści. Będzie lipa. Nie wiem, może kurde Mikstat ma promieniować w stronę Borku Wielkopolskiego i Gostynia, nie wiem. Cholera wie. Tak to wygląda obecnie. A pod RTCN-em pięknie wyznaczone działeczki. Ludzie zbudują domki. A to pewnie kiedyś się zburzy. Bo szkodzi. Ja pidole, jak to się czasy zmieniają. Widok od północnego zachodu. Wybaczcie, że tak trochę sobie ponarzekałem, ale przychodzi taka refleksja po 40. No i chciałoby się <laughs> dobrze, ale jest jak zwykle. Tak to wygląda w Polsce. Koniec narzekania. Przerzucamy się na komóry.